Budżetowe jakuzzi, czyli amerykańska wanna w cenie Chińczyka z marketu budowlanego. Jakie są jej wady, jakie są jej zalety? Dla kogo to dobry wybór, dla kogo średni? I jak to się ma do luksusowych jakuzzi, które dokładnie w tej samej cenie oferują dwa razy więcej wszystkiego? To wszystko w dzisiejszym odcinku. Nazywam się Samuel Domański i zapraszam do oglądania. Jaki był pomysł producenta na takie budżetowe spa, jakie widzicie za moimi plecami? Odpowiadając bardzo szczerze, jak zawsze w każdym materiale na kanale Total Spa, to jacuzzi nie ma niczego, co świadczy o tym, że jacuzzi jest luksusowe, że należy do półki premium. Jakie są cechy półki premium, to możecie obejrzeć sobie w naszym innym filmiku. Nie będzie tutaj więc lampy na ultrafiolet, opatentowanej niecki, zróżnicowanych dysz, silnych pomp, nie będzie tutaj selektorów hydromasażu. Co więc zatem zostanie w tym jacuzzi? No, zostanie tutaj bardzo wiele. Zostanie tutaj jakość wykonania. Najłatwiej będzie mi wytłumaczyć różnicę w tych dwóch podejściach, gdybyśmy porównali to sobie do zadania zbudowania scenerii do westernu. Mamy jeden określony budżet i możemy wybrać dwa modele, jak wydamy ten budżet. Raz, robimy scenerię jednego pomieszczenia, na przykład salonu, ale tam każdy szczegół jest dopracowany do perfekcji. Wiemy, że no, ta scena po prostu będzie bardzo dobra, że widzowi będzie się podobało, będzie się czuł jak w prawdziwym salonie. Druga koncepcja, możemy zbudować całe miasteczko, ale budżet jest ten sam, więc tam nie będzie szczegółów, będzie wszystko zrobione po prostu z dykty, z kartonu, z płyt O S B i nie będą to prawdziwe budynki. I tak naprawdę ten widz będzie miał przed oczami no, jakieś takie sztuczne miasteczko, które określi, że no, to jest po prostu kicz, że to się kupy nie trzyma. No i właśnie w taki sposób produkuje się te luksusowe, choć tanie wanny pochodzące z Dalekiego Wschodu. Zresztą nie tylko z Dalekiego Wschodu, bo też jest cała masa producentów, importerów, którzy takie wanny z Chin ściągają całymi kontenerami, po czym przyklejają nalepkę Made in Europe, Made in Sweden, Made in Finland, Made in Poland. A tak naprawdę są to po prostu zwykłe chińskie wanny. W tych wannach producent oszczędza na wszystkim, na czym się da, czyli budżet tej wanny dziewięćdziesiąt procent gadżety, dziesięć procent jakość. Tam pompy po roku, po dwóch już umierają, te zespoły się dosłownie, dosłownie rozsypują w rękach, te wanny chodzą jak traktory, ale nieważne, dlatego że producent zarobił, importer zarobił, a jakość jakby tego hydromasażu i doświadczenie klienta no już są na bardzo, bardzo gdzieś tam odległym miejscu. Tutaj mamy racjonalny pomysł na jacuzzi. Mamy jakiś określony budżet, na przykład trzydzieści pięć tysięcy złotych brutto i producent myśli sobie, zróbmy coś w tym budżecie dobrego, coś, co klienta nie rozczaruje po roku, dwóch czy trzech, coś, co jesteśmy w stanie produkować przez wiele lat, tak, że jak po kilku latach na przykład klientowi zepsuje się pokrętło od dopowietrzania, to to pokrętło producent dalej może wyprodukować, wysłać dealerowi i dealer może je wyserwisować, naprawić.
I to jest właśnie zupełnie odwrotnie jak w tych wannach z Dalekiego Wschodu, gdzie produkowane one są jako jakieś no-name marki, które pojawiają się dzisiaj, jutro firma produkuje już motolotnie albo nie wiem, podzespoły do jakichś innych maszyn. Co miała zrobić w jacuzzi, to zrobiła, wypuściła kilka kontenerów, czy tam pewnie kilkadziesiąt na Europę. No i sprzedali, no a teraz już niech się klienci martwią. I to są naprawdę telefony od klientów, którzy proszą nas, żebyśmy coś im wyserwisowali, naprawili, dlatego że tej firmy już nie ma. To są często sklepy internetowe, które realnie tego nie mają w ogóle na stanie, natomiast można to zamówić jako, no tak w formie dropshippingowej, można powiedzieć, klient zamawia, oni to zamawiają, dostarczają klientowi, ale oni o jacuzzi nie mają jakby zielonego pojęcia. No dobrze, wiemy już, że ta wanna nie ma niczego, co świadczy o tym, że wanna należy do półki premium. No to pytanie, co w takim razie ma? No przede wszystkim porządną nieckę, która u nas ma pięcioletnią gwarancję, więc to jacuzzi naprawdę wiele lat jest w stanie posłużyć. Dwa modele o wielkości sto dziewięćdziesiąt osiem na sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów, czyli w przybliżeniu dwa na dwa. Są to dwa modele bliźniacze, jeden ma leżankę, drugi jest modelem bez leżanki. Oba modele mają trzydzieści dysz. Na tą liczbę trzydziestu dysz składają się tylko dwa rodzaje dysz. Natomiast no, są to porządne dysze. Mamy do wyboru dwie dysze. Tutaj jest dysza większa, to jest dysza łożyskowa i tutaj możemy, jak widzicie, sobie ją pod jakimś kątem, takim jakim chcemy, ustawić. Tutaj jak damy ją do góry, widzicie, już zaczyna przebijać się przez lustro wody, więc ją możemy sobie wyregulować, gdzie ona ma nas masować. Natomiast tutaj poniżej jest dysza, której niestety już nie możemy tak jak tej sobie regulować i ich już nie poprzestawiamy. Możemy ją co najwyżej zakręcić i odkręcić. Co dalej? Mamy dalej dwa pokrętła do powietrzenia, dzięki którym możemy sobie ten hydromasaż dopowietrzyć. Tutaj już widać powietrze, tutaj też możemy włączyć, więc no, jest tutaj całkiem przyzwoita e, możliwość regulacji. Słowo o dezynfekcji, o filtracji. Mamy tutaj filtr kartuszowy z taką komorą filtracyjną. Ten filtr jest dosyć mały. Odkręcamy tutaj sobie pokrętło i wyciągamy filtr. No nie jest to duży filtr, jak widzicie, jest jeden, więc no tutaj trzeba dbać o jakość wody na pewno mocniej niż w tych seriach wyższych. Nie mamy skimmera, tak jak w innych naszych seriach, natomiast wanny te mają ozonatory, więc ozon tutaj pomaga dezynfekować tę wodę. Specjalnie dla Was przyjadę jeszcze tutaj do naszego salonu w Żarowie wieczorem i nakręcę kilka fajnych ujęć, żeby pokazać Wam, jak to oświetlenie wygląda właśnie wieczorem. A skoro już tutaj siedzę, no to też od razu warto wspomnieć o możliwości dokupienia właśnie takiego zestawu zintegrowanego, można powiedzieć, przynajmniej kolorystycznie, estetycznie. Dobieramy go pod kątem obudowy. Są to właśnie schodki z taką poręczą i podnośnik pokrywy. Tutaj wspomniałem, że jest to zintegrowane. Chodziło mi, tak jak powiedziałem, o kolorystykę. Nie jest to w żaden sposób jakoś tutaj przytwierdzone. Możemy to sobie postawić tu, tam, rearanż przestrzeni w naszej strefie spa jest zawsze możliwy. Jeżeli z kolei chodzi o podnośnik pokrywy, no to działa on w ten sposób. Tutaj już jedną ręką, czyli tutaj mamy jakby pomoc tego podnośnika i te schodki, podnośnik stanowią jeden zestaw. Jak widzicie za moimi plecami lustro wody, woda, no prezentują się naprawdę estetycznie. Natomiast jeśli chodzi o samo sterowanie, no to dosłownie kilka przycisków, bardzo prosty, intuicyjny panel, e, nikt się tam w nim nie pogubi. Oczywiście w naszej wannie jest mityczne Balboa, czyli sterowniki właśnie Balboa, które słyną z tego, że są instalowane w nawet najtańszych wannach, dlatego że choć Balboa robi najlepsze sterowniki, robi sterowniki do wanien pod wytyczne producenta, dla lepszych producentów, jak na przykład do tej wanny, i robi oczywiście też takie, bym powiedział, zwyczajne sterowniki, które każdy może sobie kupić gdzieś na AliExpressie czy innej jakiejś stronie i po prostu zamówić sobie, nawet zbudować sobie samemu. No to co? Może spróbujmy sobie podsumować wszystkie wady i zalety. Zacznijmy może od wad. No brakuje tutaj nam wszystkiego, co kojarzymy z tą luksusowością. Nie ma tutaj bardzo zróżnicowanych dysz, czyli tak jak w niektórych naszych wannach mamy sześć, siedem, dziewięć rodzajów dysz, tutaj są tylko dwa rodzaje dysz, dysza duża, dysza mała. Nie mamy tutaj silnych pomp, które rzeczywiście dadzą nam taką petardę, że plecy będą czerwone. Nie mamy tutaj opatentowanego materiału, jeżeli chodzi o nieckę, więc raczej nie nastawiałbym się, że ta niecka, tak jak w tamtych wannach, przetrwa dwadzieścia albo dwadzieścia pięć lat. Natomiast zalety. No zaletami przede wszystkim jest fajna estetyka. Drugą największą zaletą jest jakość. To jest wanna, która mimo tego, że nie jest jakaś super, hiper wypasiona, to będzie pracować wiele, wiele lat i mamy naprawdę sporo klientów, którzy są z niej zadowoleni. Fajne oświetlenie, które wieczorami stworzy naprawdę taką fajną atmosferę. Łatwość instalacji, łatwość przenoszenia. Możemy tę wannę podłączyć na zwykłe dwieście trzydzieści, czyli po prostu wtyczka do gniazdka i wanna już hula. Waży niespełna dwieście kilo, więc można ją w łatwy sposób gdzieś przenieść w inne miejsce, zaplanować sobie nową strefę relaksu i zabrać sobą wannę. Cały ten zestaw też właśnie, jeżeli chodzi o te schodki, ten podnośnik, to też można zabrać ze sobą, więc to też są kolejne zalety. Czasami zdarza się, że nawet najbardziej elokwentny wywód jest przerwany przez klienta, który zadaje proste pytanie, czy warto kupić tę wannę, więc ja też swój tutaj elokwentny wywód przerywam i odpowiadam na pytanie, czy warto kupić wannę z serii budżetowej. A w międzyczasie pokażę Wam kilka realizacji naszych klientów, żebyście też zobaczyli, w jaki sposób oni oceniają tę wannę, no i też jak ją fajnie sobie zaaranżowali. No to na koniec tak zupełnie szczerze podsumujmy sobie, dla kogo to dobry wybór, dla kogo raczej nie. Jeżeli ktoś szuka realnej poprawy zdrowia dzięki wpływowi hydroterapii, to ja tutaj Zapalam czerwone światełko, nie daję błogosławieństwa. Ta wanna nie osiągnie tego, czego byście chcieli, nie poprawi waszego zdrowia, dlatego że dwa rodzaje hydromasażu, brak zróżnicowanych siedzisk, na których możemy wymasować inne partie ciała, brak silnych pomp, brak tego selektora hydromasażu spowoduje, że ta wanna po prostu nie da tej jakości hydroterapii i naprawdę nie poprawi w żaden sposób jakość waszego zdrowia. Tutaj koniecznie trzeba się zwrócić w kierunku naszych wyższych serii, co najmniej seria klasyczna. Natomiast dla każdego, kto przy stosunkowo ograniczonym budżecie chce stworzyć miejsce, gdzie będzie mógł spędzać naprawdę świetne chwile ze swoją rodziną, ze swoimi bliskimi, czyli napić się drinka z kolegami, obejrzeć sobie meczyk na przykład w takim jacuzzi, albo koleżanki chcą sobie, nie wiem, pogadać, poplotkować troszkę w takim jacuzzi, spędzanie czasu z własnymi dziećmi, czy też dziećmi swoich znajomych, to naprawdę będzie dawało mega frajdę. Wtedy te wszystkie minusy tak naprawdę no, przestają być minusami, dlatego że no, któż oczekuje ze znajomymi jakiejś super, hiperrealnej hydroterapii, gdzie ci znajomi nie przychodzą do nas regularnie, nie będą co drugi dzień brać kąpieli, a wtedy ta hydroterapia ma sens. Fajne oświetlenie, ten mocny, choć niezbyt zróżnicowany hydromasaż da rzeczywiście takie uczucie odprężenia, relaksu i to naprawdę wtedy będzie bardzo fajny wybór. Drugą kategorią klientów, dla których ta wanna to będzie naprawdę super rozwiązanie, są właściciele wszelkiego rodzaju hoteli, pensjonatów, domków na wynajem, którzy chcą w jakiś sposób uatrakcyjnić swoją ofertę. Oni bardzo często poszukują jacuzzi budżetowego, które jest odporne na klientów, wiele rzeczy tam nie można połamać, zepsuć i które po prostu fajnie wygląda, daje te światełka, tą atmosferę, daje takie wrażenie, że ten masaż jest silny. No to właśnie dla nich ta wanna jak najbardziej będzie super wyborem, zwłaszcza że jakościowo będzie po prostu miażdżyć większość tego, co mamy tutaj na rynku, co pochodzi z Chin. No i dzięki temu to narzędzie będzie po prostu w realny sposób zarabiać pieniądze dla swojego inwestora i nie będzie wymagało serwisu co dwa tygodnie, czyli będzie to po prostu udany zakup. Bardzo często źródłem tego decyzyjnego problemu u klientów jest to, że tak naprawdę nie wiemy, co jest naszym priorytetem, a jeśli nie znamy naszych potrzeb i nie wiemy, czego potrzebujemy, no to trudno jest wtedy rozsądzać, co będzie <laughs> najlepszym lekarstwem dla nas. Dlatego jeśli masz wątpliwości, sięgnij po telefon, zadzwoń do nas, do Total Spa, spróbujemy się w jakiś sposób z Tobą pochylić nad Twoimi potrzebami, nad Twoim pomysłem na strefę relaksu, no i w odniesieniu do tego, jakie będziesz miał najważniejsze potrzeby, jakie będą Twoje priorytety, dobierzemy odpowiednią wannę z odpowiedniej serii. W tym odcinku to już wszystko. Cześć!